Dzień dobry wszystkim. Pora na kolejną przygodę. Malutki zagajniczek. Już tu widzę sporo butelek, więc mógł być pijackim. Ale jak to mówisz, jak to mówią, nigdy nie wiesz, co jest pod, jak nie sprawdzisz. Także do usłyszenia, do pierwszego sygnałku, który tradycyjnie pewnie wykopię z wami. Jakiś pierwszy. Śmietnik straszny. A zobaczcie, jak tu jest. No to tu jest to coś. No to dzień zaczynamy od dupki, od śrutówy. Tuż obok. Oczywiście druga, no jak strzelał, to jedną zarazem. Bang, bang, do kaczuszek. To śmietnik. Przynajmniej kawałek na złomek będzie. Miedziuchy lub brązu. Logicznie, słuchajcie, na razie straszny śmietnik. Przed chwilą jakiś kawałek blaszki wykopałem, no i znowu mi coś zabrzęczało. Sygnałki perfekcyjne. Jeżeli to będzie kolejny śmietnik, to teraz kopię co popadnie, bez nagrywania. I popatrzmy, co to będzie, co to będzie. Wydaje się blisko powierzchni. No dobra, jest tu. Kamcorów niestety strasznie dużo. Taki teren. Spróbuję jeszcze raz kopnąć, jak nie wyjdzie, to już się wyłączę. Zobaczcie. Kamień na kamieniu. Dobra, zobaczę to już sam. Może wygrzebię ręką, jeszcze dam ostatnią szansę. No już jest tu w zasadzie. Wśród tych kamcorów. Nie. Potrzebuję dwóch rąk.
No niestety. Zaraz się włączę. Tu się nic nie znajdzie chyba, wiecie? Jeszcze się poszwędam i zmieniam otoczenie. Kawałeczek ołowiu. To jest ruszana ziemia. Jakieś gruzowisko, podejrzewam, jakiś wysyp syfu z rozwalonych domów. Cholera wie. Nie jest to ziemia pierwotna na pewno. Sobie jeszcze 10-15 minut, bo na razie, słuchajcie, sam śmietnik. Z nudów to nagrywam, bo i tak już nic więcej nie wyjdzie raczej. Znów kawałeczek ołowiu. Już nie trafiłem na taki śmietnik. To jest, słuchajcie, pół metra kwadratowego? Nawet nie. Ceramiki, pierdółki, łódeczki, jakieś takie zamykania. No ewidentnie jakiś śmietnik. Chociaż ten haczyk całkiem sympatyczny, wykorzystam go w ogrodzie. Braku lako, chyba jedyny jakiś do zaakceptowania znajda i sygnał, a tak to troszkę koniny i śmietnik. No ale szukamy, jak jest to, no to może i monetkę gdzieś ktoś zgubił. Jak człowiek jest cicho, chociaż za nim hałasują, to proszę bardzo. I chyba to lubię najbardziej. Siedzieć nieruchomo. Czai się jak ja czasem. Jest też druga. No chodź. Proszę. Pierwsza się odważyła. Zbadała teren. Pojawia się towarzyszka. A za mną ostro biegają.
A w starych czasach byłoby tylko pif, paf i pieczyste. Dobra, zmieniam to gruzowisko. Idę sobie gdzieś dalej. Tam, gdzie mogę. Nie mam się, kochani, kompletnie czym pochwalić. Takie małe podsumowanko i ruszam troszeczkę gdzie indziej. Jest trochę miedziuchy, trochę ołowiu, jak widzicie. Nic ciekawego. Zamieniłem tamtą miejscówkę, kochani. Sam śmietnik. Teraz chodzę sobie tak już z pół godzinki. Cisza, cisza, cisza. No dobra, fajna odmiana. Przyrodę człowiek pogląda. No ale takie coś mi brzdęknęło, że pierwszy sygnał. 85. Pewnie dupka. Zobaczymy. Kuźwa śmietnik. Co to jest? Ołów pewnie. Ten kawałeczek ołowiu. Zmieniłem miejscówkę, tam była tragiczna. Stare zwalone drzewo. Może znowu dupka od śrutowy. Pierwsza chyba krągłość. Mam nadzieję, że to nie guzior. Aż zobaczę, bo można powiedzieć, honor uratowany w jakiś tam sposób. Bo już myślałem, że tylko ze śmieciami wrócę. A wycieruch. Spróbuję i zaraz się dogram. Ale jak jest jedna, może będzie i kilka więcej. Niestety, straszny wycieruch. To lepsze niż złom, ale to tak naprawdę jest złom. Nic tu już nie odczytam. Zastanawiające, czemu był dosyć głęboko. To zły znak. Przechodzę na standardowy dip bez udziwnień. I jadę z koksem. Jakiś myśliwiec. Myśliwy pan lub pani zabawiali. Albo coś jeszcze zgubili. Oj, będzie cholera zabawa. Jak nie śmieci, to to.